Ręce w górę, na palce.
Ale najpierw to trzeba za coś kupić.
Najpierw pójdziemy na pałkę, to później to pożyczamy.
Jak oni skończą, to pójdziemy, no. A, i Krzysiek będzie miał do siebie, że mają tej
Kocik grzbiet.
Bo ja tak nie dosięgnę.
Trzymać mogę.
Jak ktoś nie dosięgnie, to na lekko zgięty.
Panowie, to się kameruje.
Ja to w domu wstał rano i mówi masz.
Rano wstał i tak.
Rano I do swojej.
już czuję.
Będziesz łapać?
Jak to ja nawet nie obudziłem, kurwa.
Wow.
W dupie.
Nie, widziałem, że nie dostanie, dlatego.
O, super.
Let's go, go! Go, go!
Hello. Jak w tenisie, zakończ. Za barkiem.
Gdzie Markus?
No po pracy, no po pracy.
Buda szła.
Dom, gramy dom.
Ja mam Snapchata, jak się nie kontroluje, to się wysyła. No.
Ale...
Ja też tak mówię, kurwa, nie będę miał kaczka tu.
Ale ten trzeci strajk?
Dobrze, Jaca. Pamiętaj tylko Lech Roch Pawlak.
Ja się stresuję.
Sorry, man.
No jasne, że gospodarze, a co tu jest napisane na tym?
Hello, Cody.
What's up?
Nice. Say a few words. <laughs>
Game time, baby.
Yo.
Game time. All right, kick some ass. Pitcher, see what he got, see what he's got.
Zaczynamy od punktu.
Take some rest. But what about first base coach? Yeah, you have it.
Na mięso weszło.
No avoiding subs.
Spokojnie, tak jest, tak jest.
Jedziemy!
Co ty kręcisz? Jak się smaruje?
Chciałbym.
Pokaż mi.
Chciałbym. Teraz trzeba rozpierdolić.
Dawaj!
Dawaj, Aiden!
Ale niski głos zrobiłeś.
Stary, no właśnie tak chciałem wyjść.
Dobry, dobry, dobry!
Już bił? Pierwszy rzut?
Tak, był, no.
Bol?
Babol opadający.
Bol. High ball.
Dobry!
Szybko, szybko było.
A nie machnął, nie?
Nie, nie machnął, nie machnął, ale szybkość była, nie? W tym życiu. Dobrze, obserwuj. Rozbiegaj, rozbiegaj, Aiden!
Musi być konta tam, Jacek!
Sprint!
Dobra, spokojnie, Kasper, na luzie.
Jak ty odbierz, tak też odbierz. Dobrze, dobrze, czujnie, czujnie panowie na bazach.
Aj, dwa
Dobrze, że nie ma kibiców, bo byś demoralizował. Odbij, nie będziesz musiał przeklinać, Jaca. Dawaj.
Es un regalado.
Pierwszy!
Game two should be starting right now, but we don't have a batter, we don't have a helmet. Forfeit. No forfeit, no quit. Let's go, baby.
Miotacz.
Więcej niż 2,5. Ale trzy razy tak. Raz bronił, raz bronił, trzeci. Nie, Cristiano ława.
Marcel?
Rashford, Sancho, Casemiro ława.
Ale playoffy są dopiero po tej drugiej. To ta pierwsza co daje?
Masakra.
Chyba to ten sam układ co...
No.
Jest.
Ostatnio ładne. Oni wygrali? 3-2, nie? Ale tam mieli okazję.
Game time.
Oh, yes!
Nie bij go, nie bij go, chodź, czekaj. Uważaj, auto, auto, auto.
Do!
Ale po co wysłali go? Jest Cesar na pauzę.
Ja będę robił to
Dawaj, dawaj, dawaj,
dawaj. Spokojnie.
Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
Brawo! Brawo!
Darek, Darek.
Prosta i kręcona. Slider taki wchodzący w tylną nogę.
Lecimy!
No jak siódmy jesteś, to tak.
Panowie! Ej! Cierpliwie na tej pałce, czekaj.
Nie, no jasne.
Pierwszy!
Come on, Kento! Japan Power.
Come on, Kento!
Nie słuchaj czarka, on zawsze właśnie. No i...